Dobry wieczór Państwu. W Anglii umarła pewna pani. Od pewnego czasu już pisały media, rozpisywały się właściwie nad jej stanem zdrowia. Proszę Państwa, na pewno rodzinie współczuję. Ale czy ta pani naprawdę była dobra? Dobra, ale w czym? Proszę nie zapominać, że rządząc dużym krajem, razem z koloniami, przyczyniła się, przynajmniej nie oponowała, ja przynajmniej nie słyszałem o tym, w kierunku śmierci wielu ludzi. Jaki był udział tej pani w tym, że jej kraj nie oddał nam złota, które Polacy zdeponowali przed II wojną światową? I wiele, wiele innych rzeczy. Proszę Państwa, teraz będą się wszystkie tabloidy, redakcje rozpisywać, jaki ten człowiek, jaka ta pani była dobra i w ogóle, i w szczególe, kochali ją poddani, aj, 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 aj. Przepraszam. Czy te same redakcje rozpisywały się o tym, że w Polsce przez ostatnie 2 lata ginie ponadprogramowo, ginie, no praktycznie ginie, umiera ludzi ponadprogramowo, nie mówię to, co zwykle statystycznie było. Prawie 200 tysięcy ludzi. Czyli co roku znika w Polsce miasto, spore miasto. Czy te tabloidy o tym piszą? Nie. Czy te tabloidy piszą o truciu Polaków glifosatem i innymi truciznami? Czy te tabloidy piszą o truciu Polaków z powietrza? Nie. Czy te tabloidy i te inne redakcje piszą o tym, jak są namawiani młodzi ludzie do walki gdzieś tam za czyjąś sprawę? Nie. A wprost przeciwnie. Nagabują swoimi reklamami na podświadomość, żeby młodzi Polacy energiczni, zdrowi jechali tam i ginęli. Pozdrawiam Państwa. Pozdrawiam.